Hejka, hejka, witam Was serdecznie na kanale Drogerii eZebra i dzisiaj zapraszam Was na mega ekscytujący film. Mamy już listopad, a to oznacza tylko jedno. Na ezebra kropka p l trwają już wielkie promocje z okazji BLACKdays. W tej chwili produkty są przecenione nawet aż do osiemdziesiąt procent. Także dzisiaj będzie taki filmik pogadankowy. Powiem Wam, na co warto zwrócić uwagę podczas trwających promocji, a także nieco zahaczymy o tematykę prezentową. Także bez przedłużania lecimy. Pierwszą kategorią, jaką chcę poruszyć, są zestawy prezentowe oraz kalendarze adwentowe. Jeśli chodzi o kalendarze adwentowe, to na eZebrze znajdziecie naprawdę wiele propozycji, w tym również coś dla fanek Emily w Paryżu. Jest to kalendarz marki Makeup Revolution i w środku znajdziemy dwanaście okienek. Kalendarz w środku prezentuje się następująco, jednak nie będziemy go teraz otwierać. Filmik właśnie z zawartością tego kalendarza pojawi się wkrótce na TikToku, więc śledźcie uważnie TikToka eZebry. Ja tylko chciałam dodać, że takie kalendarze adwentowe nie tylko umilą nam odliczanie do świąt, ale także świetnie się sprawdzą jako prezent świąteczny albo przedświąteczny. Bo wiem, że niektórzy cierpliwie otwierają po jednym okienku codziennie, a niektórzy, tak jak ja, by z chęcią otworzyli całe naraz. No i przy okazji możemy potestować różne ciekawe kosmetyki. Kolejnym świetnym pomysłem na prezent jest taki set od PAESE EYEGASM. Pozwoliłam sobie otworzyć pudełko, żeby Wam nieco dokładniej przedstawić te produkty. W środku mamy maskarę oraz eyeliner z serii EYEGASM oraz taki przepiękny pojedynczy cień, który również może służyć jako rozświetlacz. Miałam przyjemność już używać wszystkich tych produktów i naprawdę są genialne. Szczególnie ten eyeliner, jeśli ktoś go nie zna, natychmiast musi się to zmienić. W dodatku te produkty są na tyle uniwersalne, że sprawdzą się każdemu. Dlatego właśnie to idealna opcja na prezent. Kolejny świetny zestaw prezentowy jest z firmy Yope i tym razem idziemy w pielęgnację. Tutaj mamy również przepiękny świąteczny design. Z tyłu mamy ściągawkę, co znajduje się w środku i jest to odżywczy balsam do ciała, ochronny krem do rąk oraz naturalny żel pod prysznic. Jeśli chodzi natomiast o zapach tych produktów, to jest wyczuwalna lekka słodycz, ale sam zapach jest taki naprawdę bardzo ciepły, otulający i przyjemny. W środku mamy zapach balsamicznej ambry i drzewa cedrowego ze słodką nutą karminowego pieprzu. Kolejnym świetnym zestawem, który również się sprawdzi jako prezent, jest zestaw pędzli. Mam zestaw od Ibry, którego sama używam i naprawdę wiem, że te pędzle są świetne. Pędzle są tutaj zabezpieczone i schowane w welurowym woreczku. I może nie jest to typowy zestaw prezentowy, tak uwierzcie mi, że każda osoba, która się interesuje makijażem, będzie zachwycona. Przechodzimy do kolejnej kategorii, co warto kupić na BLACKdays, a są to sprawdzone kosmetyki.
Mam tutaj podkład Golden Rose Matte Perfection. Jest to długotrwały, kryjący podkład o matowym wykończeniu. Zawiera S P F piętnaście, a także witaminę E. Absolutnie nie jest ciężki. Jeśli chodzi o mnie, to ja kocham ten podkład za to, że mimo tego, że jest kryjący, matowy, to wciąż na twarzy wygląda naprawdę świeżo i naturalnie. A sama gama kolorystyczna myślę, że jest na tyle szeroka, że każdy znajdzie odcień dla siebie. Jak już jesteśmy przy Golden Rose, to nie mogę wspomnieć o pudrze. Jest to matujący puder mineralny i on jest u mnie zawsze w torebce, ponieważ świetnie się sprawdzi do drobnych poprawek w ciągu dnia. Plus przez to, że ma kolor, to delikatnie jeszcze nadaje nam krycia. Kolejnym produktem, który musicie znać, jest maskara Sky High od Maybelline. Jest to naprawdę jedna z niewielu maskar, która sprawdzi się przy krótkich rzęsach. Niektórzy po prostu nie mieli tyle szczęścia i nie mają pięknych, bujnych, gęstych rzęs, ale słuchajcie, nic straconego. Ta maskara wyciśnie z Waszych rzęs wszystko, co najlepsze. Naprawdę pięknie wydłuża, jest intensywnie czarna, rozdziela rzęsy, nie tworzy efektu klusek na rzęsach, a jej silikonowa giętka szczoteczka pozwala na dotarcie do nawet najmniejszych rzęs. Czy ktoś z Was szuka pudru, który da efekt Photoshopa? Oto i on, Claresa Blur Super Powder. Ten puder naprawdę jest rewelacyjny. Moim patentem na aplikowanie go jest nakładanie go puszkiem i osobiście sprawdza mi się dosłownie na całą twarz, zarówno w okolice pod oko, jak i na resztę buzi. Cudownie bluruje, maskuje rozszerzone pory, a przy tym w subtelny sposób odbija światło, dając efekt zdrowej skóry. Ten puder i ja to jest po prostu miłość, tego nie da się opisać słowami. Dlatego Ty też musisz koniecznie go przetestować. Jak już jesteśmy przy sprawdzonych kosmetykach, to nie mogę tutaj nie wspomnieć o mydełku Claresy Brow Soap. Mydełko utrwala włoski dosłownie na cały dzień. Jak zastyga, to nie tworzy żadnych białych grudek, zastyga na matowo i w dodatku jest naprawdę, naprawdę wydajne. Aktualnie jest to mój numer jeden, jeśli chodzi o mydełka. Także jeśli macie taki problem, że wasze mydełko nie trzyma do końca włosków, to koniecznie spróbujcie tego z Claresy. I ostatnia kategoria, co warto kupić na BLACKdays? Gorące nowości i kosmetyczne hity. Nowość w drogerii ezebra to paleta Moiry Golden Treasure. W paletce znajdziemy dziewięć cieni. Kolory są dobrane w taki sposób, że naprawdę niczego jej nie brakuje. Znam jakość cieni Moiry i naprawdę jest ona rewelacyjna. Zróbmy sobie razem kilka swatchy. Dalej nowości do kremowego konturowania od Wibo. Produkty mają aplikator z gąbeczką i zarówno bronzer, jak i róż występuje w dwóch odcieniach. Produkty mają idealnie wyważony pigment i rozcierają się na buzi bez najmniejszego problemu.
Czas na najsłodszy produkt z całego tego zestawienia. Jest to miodkowy balsam do ust od Lovely. Honey Lip Balm, bo tak się nazywa produkt, to balsam do ust, który w środku ma szpatułkę jak od miodu. Przyznajcie sami, że jest to mega urocze. Balsam naprawdę fajnie nawilża usta, ale z powodzeniem sprawdzi się na co dzień jako błyszczyk. Piękne, lśniące usta i w dodatku wypielęgnowane. Czy można chcieć czegoś więcej? Jest to również totalny must have dla osób, które kochają takie mini, słodkie opakowania. Na wyprzedaży warto również rzucić okiem na produkty Ingrid z kolekcji Mermaid. Ten rozświetlacz musi mieć każda sroka i fanka błysku. Zobaczcie tylko, jak on się mieni. Ma drobinki, a jednocześnie daje efekt mokrej skóry. Jest to zdecydowanie unikatowy glow, które warto mieć w swojej kolekcji. W kolekcji mamy również trzy odcienie brokatowych toperów, które zastygają i są trwałe. Te oraz wiele innych kosmetyków znajdziecie na ezebra kropka p l z rabatami aż do minus osiemdziesiąt procent. W komentarzu dajcie koniecznie znać, który produkt podobał Wam się najbardziej, a także co Wam udało się upolować na BLACKdays. Jeśli Wam się podobał ten filmik, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, a także zasubskrybujcie nasz kanał, dzięki czemu będziecie na bieżąco z kosmetycznymi nowinkami. Dziękuję, że zostaliście ze mną do końca i widzimy się już niedługo w kolejnym materiale. Buziaki, pa!